Sprzedaż, serwis, wynajem. Prawdziwe wsparcie dla gospodarzy to oferowanie im usług i produktów zgodnych z ich dzisiejszymi i przyszłymi potrzebami. Dlatego dzisiaj opowiem Wam o korzyściach, jakie zyskujecie dzięki Gravit i sieci promodis.
Już od ponad trzydziestu pięciu lat zbieramy doświadczenie w branży rolnej, komunalnej i budowlanej. Wiemy, jak ważny jest nieustanny rozwój, szkolenia i wdrażanie innowacji. Chcąc wprowadzać na nasz lokalny rynek globalne rozwiązania, w dwa tysiące ósmym roku zdecydowaliśmy się na przystąpienie do sieci promodis. Promodis to europejska sieć dystrybucji maszyn, części i usług dla rolnictwa. Obecnie tworzy ją ponad sto trzydzieści firm z siedmiu krajów. Dzięki tej współpracy możemy oferować naszym klientom maszyny i części na najbardziej korzystnych warunkach.
Wciąż skupiamy uwagę na naszych klientach. Naszym celem jest zaspokajanie ich potrzeb, ułatwianie pracy, ale też pozytywny wpływ na jej opłacalność. Dzięki grupowym zakupom w sieci promodis możemy zagwarantować naszym klientom produkty z niższą ceną, szybszą dostępnością i z gwarancją producenta.
Części i akcesoria, zbiornik paliwa, przyczepa. Jak widzisz, promodis to nieograniczona oferta. To nie jedyne korzyści dla naszych klientów. Mamy doświadczonych specjalistów, którzy najlepiej Ci doradzą.
Bycie częścią promodis pozwala nam przewyższać konkurencję dzięki innowacjom, wsparciu i zasięgowi, których samodzielnie byśmy nie osiągnęli. Dzięki obecności w sieci posiadamy znacznie szerszą ofertę, również produktów specjalistycznych. Wybierając Gravit, wybieracie partnera, który wraz z całą siecią promodis jest zawsze o krok przed innymi. Razem tworzymy przyszłość, która już dzisiaj jest dostępna dla naszych klientów.